Hej wszystkim! Wiem, że lubicie, kiedy podpowiadam Wam, co narysować w danej kategorii, a teraz mamy już wiosnę, zresztą na moim kanale widzicie to <laughs> non-stop i cały czas powtarzam, że mamy wiosnę, ale ja się naprawdę mega cieszę z tego, że możemy wykorzystywać takie motywy radosne, kolorowe i w końcu z tej pochmurnej pogody stało się takie słonko za oknem. No i teraz tak patrzę na te pączki, rozkwitające drzewka, no cudo. No i ptaszki zaczynają śpiewać. Ale do brzegu. Na dzisiaj przygotowałam 6 różnych pomysłów na naklejki DIY, czyli takie, które możemy sobie zrobić samemu w domu za pomocą przyborów. Na tym kanale tworzyłam już podobne treści, ale chyba zazwyczaj były to naklejki na Halloween albo na jesień, coś właśnie w tym stylu, a teraz chciałabym zrobić bardziej radosne. Takimi własnoręcznie zrobionymi naklejkami możemy udekorować jakieś zeszyty, notesy czy też nasze szkicowniki. Ja to właśnie robię, także na sam koniec zobaczycie również, jak dekoruję swój szkicownik tymi naklejkami, którymi dzisiaj stworzę. A jeżeli spodoba Wam się ten film i chcecie być z moim kanałem na bieżąco, to zapraszam do zasubskrybowania, bo filmy pojawiają się 2 razy w tygodniu, a jeżeli dodatkowo klikniecie przycisk dzwoneczka, będą Wam przychodzić powiadomienia o każdym moim nowym filmie. Jeśli oglądacie mój kanał, to na pewno wiecie, czym by była wiosna bez narysowania kwiatów. No cóż, u mnie to się nie sprawdza i zawsze na wiosnę jakieś kwiaty muszą być i chyba jest troszkę przepełnienia. Nie no, generalnie bardzo lubię rysować kwiaty i super je się rysuje, więc pomyślałam, że jako wiosenną naklejkę zrobimy żonkila. Żonkil ma przepiękne kolorki, żółty, taki jasny żółty, trochę ciemniejszy i te zielone liście. Tę naklejkę tworzę trochę większą, bo jednak chciałam, żeby ten kwiat się wybijał na tle innych, bo później będę przyklejać to wszystko na szkicownik. I muszę wspomnieć, że do dzisiejszego filmu używam takiego papieru samoprzylepnego, matowego, który już kiedyś, jakiś czas temu, naprawdę dosyć długi, kupiłam na Allegro w takich ryzach. I jak widzicie, sprawdza się do naklejek w 100%. I jeżeli chcecie na przykład wydrukować jakąś etykietę i wysłać paczki, to wtedy nie musicie przyklejać tego taśmą, tylko właśnie na taki samoprzylepny papier. Mam też taki bardziej błyszczący, ale na nim nie próbowałam rysować. Może zrobię jakieś próby i może w kolejnym odcinku <laughs> akurat ten papier wykorzystam, jeżeli w ogóle będzie przyjmował te moje przybory. Jeżeli chodzi o technikę, to przeważnie w tych naklejkach wykorzystuję czarny cienkopis oraz markery na bazie alkoholu. Markery dają taki graficzny efekt, całkowicie zapełniają jednolicie powierzchnię, Co spełnia moje wymagania, jeżeli chodzi o naklejki. No dobra, żonkila mamy już narysowanego, przechodzimy do kolejnej ilustracji. Nie mogło zabraknąć motyla. Owady to jest nieodłączna część wiosny, lata. No, nie wiem, czy wy przepadacie za owadami, chociaż wiecie, takie motylki są naprawdę bardzo ładne, jeżeli się patrzy na nie z daleka, bo jeżeli już tak trzepoczą nam przy uchu, to już nie jest tak komfortowo, szczególnie dla mnie. Ale jeśli chodzi o rysowanie motyli, to można przebierać w przeróżnych rodzajach, kolorach, kształtach. No, generalnie można zrobić naklejki z samymi motylkami i wyglądałoby to moim zdaniem wspaniale. Różnokolorowe i tak poprzyklejać sobie do szkicownika. Widzę to zdecydowanie. U siebie postawiłam na motyla w kolorze takim fioletowym, bardziej ombre, przechodzącym od środka z jaśniejszego do ciemniejszego na zewnątrz. Dodatkowo ma kropeczki w środku. Powiem Wam, że wzorowałam się na jednym z motyli, którego zobaczyłam w Google, ale też nie stworzyłam go identycznego. Ale tak jak mówię, można naprawdę stworzyć przeróżne kształty i kolory, więc tutaj jest pełna dowolność, wszystko będzie przepięknie wyglądało. A no i do wykończenia tych rysuneczków używam jak zawsze białego żelopisu, bo to dodaje jakiejś jeszcze takiej świeżości. I na przykład przy tym motylu nakropkowałam tego bardzo dużo w środkowej części. Moim zdaniem taki prosty motylek w kolorze fioletowym prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. I kolejna naklejka będzie z motywem, uwaga, bazi. Ostatnio bardzo często powtarzają mi się te motywy na kanale, ale kiedy przychodzi wiosna, to również i mnie nachodzi taki nastrój, żeby tworzyć elementy wiosenne, takie radosne. No i w ostatnim odcinku, gdzie rysowałam swój autoportret, właśnie również bazię uwzględniłam, ale była ona tylko takim maciupkim elementem, którego za bardzo nie było widać. A jeśli chodzi o rysowanie bazi, to jest to naprawdę bardzo proste. Wystarczy narysować gałązki i malutkie, puchate elementy. No i tutaj mamy dwa kolory, brązowy i szary. Rysowanie takich bazi jest bardzo szybkie i również możemy stworzyć różne kształty. Gałązki mogą być bardziej rozwinięte, mogą być proste. Ale ja w ogóle zawsze nie mogę się napatrzeć, kiedy oglądam te bazie na żywo, bo one są takie puchate, mięciutkie, zarazem lśniące. No przepięknie ta natura je stworzyła. I wiem, że kiedyś również rysowałam je kredkami i nawet efekt bardzo mi się podobał. Wyszły mi dosyć realistyczne, jeżeli o to chodzi. Ale to widzieli na pewno ci, którzy śledzą mojego Instagrama albo oglądają moje sketchbook tury. Kurczę, nie wiem, czy to było akurat w sketchbook turze, może w tych niedokończonych.
Nie pamiętam dokładnie, ale na pewno na moim Instagramie był ten rysunek kilka lat temu. Ja tu się rozgadałam o baziach, ale możemy już przejść do kolejnego motywu, już czwartego. Czym by była wiosna bez wielu kolorów pastelowych, nasyconych? I cóż, musiałam się zdecydować na narysowanie tęczy. Tęcza nie będzie taka zwykła, że tylko, wiecie, półokrąg, ale zdecydowałam się do niej dorysować chmurki, żeby jakoś to upiększyć i aby się coś więcej działo. Po lewej i po prawej stronie zrobiłam takie dwie większe chmurki i dodatkowo po dwie mniejsze. W sumie też trzy, bo <laughs> dorysowałam takie maciupeńkie elementy po lewej i po prawej. Jak się robi tego więcej, to jakoś bardziej interesująco to wygląda. Można patrzeć na wiele elementów, a nie tylko na taką tęczę. Ale tęczę super mi się rysowało. Dawno tego nie robiłam. Chociaż na moim kanale na pewno możecie znaleźć tęczowe rysunki. Wiecie, w kolorach tęczy, na przykład przechodzące od jednego koloru do tego szóstego czy siódmego. Pamiętam, że tworzyłam taki rysunek markerami Sharpie w jednym z odcinków. Jeżeli pamiętam i go znajdę, to tutaj Wam podlinkuję w karcie. No a wracając do tej tęczy, którą rysuję, to nie ma tutaj nic skomplikowanego. Nakładam kolory tęczy i koloruję również chmurki niebieskim odcieniem, mimo tego, że chmury są białe. To jednak na tej ilustracji było wskazane pokolorowanie tego na niebiesko, bo od razu to super wygląda. Na samej górze tych chmurek zostawiam białe fragmenty, żeby nie kolorować całkowicie i przez to chmurka wydaje się być bardziej 3D. Kolejny motyw jest dla mnie troszkę nie do końca, no nie wiem, po prostu nie wiem, co do końca narysowałam, bo wpisałam w przeglądarkę bee. Chciałam narysować pszczołę, ale wydaje mi się, że to, co wybrałam, jest trzmielem. Tak mi się przynajmniej właśnie wydaje, bo chyba po angielsku trzmiel to jest bumblebee i kiedy wpisywałam później bumblebee, no to wtedy wyskakiwało mi takie bardziej, takie, no takie grubsze, włochate i wydaje mi się, że jest to trzmiel, ale chciałam narysować pszczołę i bardziej mi się spodobał trzmiel, więc weźmy trzmiela. Dajcie mi znać, jeżeli wiecie, co narysowałam, bo ja to już się naprawdę zakręciłam, ale przyjmijmy, że jest to właśnie <laughs> trzmiel. No i tak jak Wam wspominałam przy okazji rysowania motyla, owadów tutaj nie mogło zabraknąć. I kiedy myślę o tych cieplejszych dniach, kiedy zaczyna się już wiosna, jest cieplej, no to jednak te osy, pszczoły, trzmiele i tak dalej zawsze, <laughs> zawsze latają. Czasami wpadną do domu, no i jest troszkę problem. Jednak do narysowania są naprawdę bardzo wdzięcznym tematem. Tak sobie właśnie wyobrażam, jak fajnie wyglądałaby taka pszczoła lub trzmiel, Narysowana na szarym albo brązowym papierze. Może się tego podejmę i wstawię na Instagrama. No nie wiem, to jest na razie taki mój pomysł. Na ten moment jest stworzony cienkopisem i markerami. Oczywiście wykończyłam jak prawie wszystko białym żelopisem i możemy już przejść do ostatniej ilustracji na dzisiaj. Także nadeszła pora na zwierzaka, który kojarzy mi się z wiosną i jest to oczywiście bocian. Bociany wracają z ciepłych krajów na wiosnę, więc wydaje mi się, że właśnie kiedy wrócą, to może już się zaczynać wiosna. I teraz, kiedy Wy to oglądacie, to pewnie już te bociany wróciły do Polski, bo ja nagrywam te filmy jednak wcześniej. Jeśli chodzi o rysowanie bociana, to może być to chyba najbardziej skomplikowane z tego wszystkiego, chociaż ten trzmiel też mógłby być. I postanowiłam narysować go oczywiście stojącego na jednej nodze. I ogólnie bardzo podoba mi się kolorystyka bociana. Tutaj akurat zrobiłam takiego standardowego, że jest biały z czarnymi skrzydełkami. No i dodatkowo mamy takie czerwonawe łapki i dziób. Czyli w sumie potrzebne nam są trzy kolory. Szary, czarny i czerwony. I tak teraz myślę, że nie pamiętam, czy kiedykolwiek podejmowałam się rysowania bociana i wydaje mi się, że tego nie robiłam, a jeżeli pamiętacie i możecie mnie oświecić, to dajcie mi znać, gdzie i kiedy tworzyłam bociana, chociaż no właśnie wydaje mi się, że tego jeszcze nie robiłam. Kiedy wszystkie ilustracje mam już gotowe, będzie z tego 6 naklejek. Biorę oczywiście nożyczki i wycinam je dookoła, zostawiając ten biały obszar, który jest na zewnątrz, żeby jak najbardziej imitowały naklejki. W sumie można to też wyciąć po konturze, ale ja jakoś tak za bardzo nie lubię, szczególnie tu by było trochę ciężko, jeżeli chodzi na przykład o tęczę, gdzie zrobiłam te maluteńkie elementy obok, więc ja i tak decyduję się na pozostawienie obszaru w kolorze białym. I kiedy te naklejki już sobie naszykowałam i wyglądają już naprawdę jak ten docelowy produkt, to biorę szkicownik. Akurat tutaj wzięłam ten mój z Moleskine Japanese Album, który otwiera się zygzakowo. Na pewno widzieliście już przegląd jednego szkicownika tego typu, nawet chyba tego samego. Tutaj mam akurat drugi egzemplarz. No i teraz sobie ustawiam, jakbym chciała te naklejki poprzyklejać. Trochę się nad tym zastanawiałam, ale wydaje mi się, że wielkością trafiłam idealnie, jeśli chodzi o tę okładkę, bo akurat całą mi tutaj zajęły. Mogłam też stworzyć jakieś mniejsze elementy, żeby wypełnić dookoła powierzchnię, Ale takie wydają się być naprawdę spoko i moim zdaniem okładka od razu prezentuje się lepiej. I ile ja już mam szkicowników, w których są poprzyklejane na okładce naklejki i nie mogę już nic na nich narysować. A w sumie lubię sobie tak poozdabiać. I jak Wam się podoba moja nowa okładka szkicownika? Jest wiosenna? Mi się wydaje, że zdecydowanie. Napiszcie mi, czy lubicie dekorować okładki, czy raczej zostawiacie je takie, jakie są od nowości i nie dodajecie tam nic od siebie. Chyba że takie naklejki wykorzystujecie do notatek, to jest też bardzo fajny pomysł. Na koniec chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się różne relacje, zdjęcia, rysunki, otwieranie paczek na bieżąco, a my widzimy się w kolejnym odcinku w sobotę o 9:00 i w środę o 15:00, także do zobaczenia i pa!